Dobranoc.
Dobrej nocy, panie.
Carwiak. Proszę mi mówić Carwiak. Dobra, później przeanalizuję to nagranie. Na razie potrzebny mi jest Fendekos. Musimy rozwalić tą pieprzoną maszynę.
No jo.
Dobra panowie, starczy gadania. Pora do działania! Lubin na nas liczy. Musimy dać z siebie wszystko. Mieliście tak dobrą okazję, żeby ich zabić. Czemu jej nie wykorzystaliście? Nawet jeżeli zabijesz najgorszych, i tak będziesz mordercą. Dobra, wszystko gotowe. Można zaczynać. Co do? Już po nas.